Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w studiu. Razem ze mną siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska. Cieszę się, że jesteś.
Dzięki wzajemnie. Szczęść Boże, Dominiko.
Znowu będzie o jedzeniu, proszę Państwa, ale to nie, że my jesteśmy takie jakieś obżartuchy tutaj, że albo może inaczej, że tak kochamy gotować. Jak to u ciebie? Nie. <laughs> Siostra Joanna się skrzywiła.
Ani jedno, ani drugie.
No właśnie, ale Słowo Boże nas zachęca do rozmów na temat jedzenia i to w różnych odsłonach. Ostatnio był chleb, a dzisiaj wreszcie pojawi się mięso. Proszę Państwa, zaczynamy od czytania z Księgi Wyjścia i żeby od razu były konkrety, to proszę posłuchać. Na pustyni całe zgromadzenie Izraelitów zaczęło szemrać przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. Izraelici mówili im: obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzie zasiadaliśmy przed garnkami mięsa i jadaliśmy chleb do syta. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem zamorzyć całą tę rzeszę. Pan powiedział wówczas do Mojżesza: oto ześlę wam chleb z nieba jak deszcz. I będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. Chcę ich także doświadczyć, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Słyszałem szemranie Izraelitów. Powiedz im tak: o zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem. Poznacie wtedy, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Rzeczywiście, wieczorem przyleciały przepiórki i pokryły obóz, a nazajutrz rano warstwa rosy leżała dookoła obozu. Gdy się warstwa rosy uniosła ku górze, wówczas na pustyni leżało coś drobnego, ziarnistego, niby szron na ziemi. Na widok tego Izraelici pytali się wzajemnie, co to jest, gdyż nie wiedzieli, co to było. Wtedy powiedział do nich Mojżesz: to jest chleb, który daje wam Pan na pokarm. To ja zacznę od tego szemrania i od tego, o czym mówią Izraelici, że w ziemi egipskiej, przypomnijmy, to była niewola, zasiadaliśmy przed garnkami mięsa i jadaliśmy chleb do syta. To co to jest? Ściemniają, kombinują, poniosło ich, czy tak dobrze im było w Egipcie?
<laughs> Ściemniają i kombinują. Dokładnie tak. Dlatego, że w chwili żalu, który jest wygenerowany przez trudną sytuację, zaczynają się przypominać wszystkie pozytywne aspekty przeszłości, a teraźniejszość jest negowana. Stąd też następuje konfabulacja. Tak, wtedy było lepiej, wcale nie było lepiej.
Mhm.
Pamiętajmy, że oni byli niewolnikami, którym nawet odbierano materiał, z którego mieli wypalać cegły, więc sami musieli ten materiał zdobywać w ostatnim czasie. Dlatego uciemiężenie, z którego uciekają, jest koszmarne.
Mhm.
I jako niewolnicy na pewno nie mają pełnych garnków mięsa na 100%.
I ewentualnie, z czym możemy się zgodzić, to to, że może czasem mieli chleb dosyta, co również jest wątpliwe.
I to od razu to, co mówią, jest określone przez autora tego tekstu jako szemranie. Szemrali przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. I tym bardziej zastanawia mnie to, że Bóg na to szemranie odpowiada i w jaki sposób? Odpowiada tak, że o zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem. Czyli co? Oni kombinują, oni obgadują, oni szemrają, a Bóg na to szemranie odpowiada właśnie błogosławieństwem, tym, że przekonuje ich, że wszystko dobrze, zajmuje się wami.
Dlatego, że w ich szemraniu już na dzień dobry pojawia się problem komunikacyjny w postaci tej, że oni nie zwracają się, jakby nie zwracają się do Boga, nie mówią o Bogu, tylko akcentują fakt, że to Mojżesz ich wyprowadził wraz z Aaronem z Egiptu.
Mhm.
I tu już widzimy, że jest błąd poznawczy.
Mhm.
I teraz moglibyśmy powiedzieć, że właściwą postawą, jeżeli by Pan Bóg funkcjonował tak jak my, byłoby obrażenie się i stwierdzenie, no jeżeli żeście nawet tego faktu nie zauważyli, że w sposób cudowny pokonaliście morze i wcześniej zostaliście wyprowadzeni mocną ręką Pana, a nie Mojżesza i Aarona, no to teraz do widzenia.
<laughs> No i zakłamujecie to, co było wcześniej, prawda? No bo nie po to z tego Egiptu zostali wyrwani, bo tam im było tak dobrze i mięso, i chleb dosyta, to rozumiem, to są takie obrazki obfitości, a tam tak nie było, mówiąc krótko.
Dokładnie. I teraz reakcja Pana Boga nie jest reakcją obrazy, nie jest reakcją dawania im na przetrwanie, lecz jest reakcją zaspokajającą ich podstawowe potrzeby.
Mhm. Mhm.
I to jest bardzo ważna rzecz, bo to nie jest kwestia ich decyzji. Będziemy jedli bądź nie będziemy jedli. To jest kwestia zapotrzebowania na takim podstawowym poziomie.
Mhm.
Zaspokojenia tych najniższych potrzeb, bo jak później popatrzymy na kwestię decyzji wejścia do Kanaanu bądź nie, to Pan Bóg mówi, dobrze, jeśli nie decydujecie się wejść do Kanaanu, no to jeździmy jak po rondzie i jak się zdecydujecie kiedy, no to wtedy wejdziecie. Natomiast tutaj jest kwestia podstawowych potrzeb i Pan Bóg nigdy w sytuacjach, które dotyczą naszej jakby bazy życiowej, nie zostawia nas, bez względu na to, jak zafunkcjonowaliśmy w odniesieniu do Niego.
Mhm. Jest ta cykliczność, to znaczy, że za chwileczkę się okaże, że nie ma obawy, że to był jednorazowy tak, jakiś incydent, że Bóg nakarmił i znowu trzeba zabiegać o to, tylko faktycznie żywi z wieczora przepiórkami, z rana manną.
Co daje doświadczenie stałości Jego opieki, stałości Jego obecności i tak naprawdę jest elementem, który ma szansę przez tak zwany żołądek do serca sprawić rozpoznanie Jego jako obecnego, jako działającego Boga.
Mhm. Mhm.
No brakuje mi w tym fragmencie, który my w niedzielę usłyszymy, reakcji, zaznaczonej reakcji Izraelitów, tak? Niedowierzanie, tak? To jedynie to, że nie wiedzieli, co to jest, te ziarenka, które się gromadziły o świcie, ale no wiemy, że często wspominali w wielu psalmach, w innych tekstach jest to, że tę mannę wspominają, że Bóg się o nich troszczył. A wtedy jak to zadziałało na w ogóle na wspólnotę, tak? Bo to był taki moment, kiedy rozsypywała się ta dopiero zawiązana wspólnota, prawda, ludu, który wyszedł z Egiptu, już zdążyła się zawiązać i już się zdążyła rozsypywać. I jak to na nich podziałało?
Nie mamy opisanej reakcji.
Tej bezpośredniej.
Tak, i to jest ciekawe, dlatego że pokazuje nam ta redakcja Księgi Wyjścia, że akcent zostaje położony na dar ze strony Pana Boga, bez względu na to, jak człowiek na niego reaguje.
Mhm.
I co jest ciekawe, ten dar funkcjonuje według prawideł, jakie nada mu Pan Bóg. Czyli jeżeli będzie w tekście tego 16 rozdziału Księgi Wyjścia wskazanie, że jeśli odłożysz na następny dzień, to to się zepsuje. Bo każdego dnia Pan Bóg będzie dawał stosownie do potrzeb. Wyjątkiem stanowi dzień szabatu. I teraz niezastosowanie się do tych prawideł jakby udowadnia prawdziwość Bożych słów.
Mhm.
Po prostu te rzeczy się psują. Nie ma już jedzenia, które chcieliśmy przechować.
Powiedziałeś, że nie ma bezpośredniej reakcji na to, że się pojawiła manna, że się pojawiły przepiórki. Nie ma opisanej w Księdze Wyjścia, w tym fragmencie, ale zaraz będziemy śpiewać psalm 78 i tam już wyraźnie widać, że to doświadczenie zostało mocno zakotwiczone i w pamięci, i w takiej tożsamości w ogóle Izraelitów. To, co usłyszeliśmy i poznaliśmy i co nam opowiedzieli nasi ojcowie, opowiemy przyszłemu pokoleniu. Chwałę Pana i Jego potęgę. I dalej, jak deszcz spuścił mannę do jedzenia, podarował im chleb niebiański, spożywał człowiek chleb aniołów, Bóg zesłał im pokarm do syta. Czyli no rozpamiętywali te wielkie dzieła, tak? Czyli to było ważne, to po prostu konstytuowało wręcz ich naród, tak?
Tak, nie mamy opisanej reakcji bezpośredniej po wydarzeniu.
Mhm.
Dlaczego? No możemy sobie dopowiedzieć. Była ona nieco wstydliwa.
<laughs> No tak, chwilę tam szemrali, było głupio.
Należało się wycofać, tak, dokładnie. No trochę niekomfortowa sprawa.
Mhm.
No to po co ją opisywać, skoro ona jest tak jednoznaczna, każdy sobie sam dopisze ten scenariusz.
Mhm.
Ale później to wydarzenie, z racji właśnie tego, że zaspokaja najniższe potrzeby, to człowiek bardzo długo to pamięta i długo to celebruje i to daje tak naprawdę oparcie w codzienności.
Także dlatego, że ten dar manny i przepiórek był darem codziennym, więc w ten sposób Pan Bóg budował w Izraelu przekonanie, że jego opieka nigdy nie zawodzi, że jego obecność zawsze trwa. Ciekawe jest jednak to, że bez względu na to, czy Izrael przyjmuje dary z wdzięcznością, czy nie, Pan Bóg działa. I bez względu na to, czy ich postawa się zmienia pod wpływem tych darów i Bożej ingerencji, Pan Bóg działa. I teraz, kiedy patrzymy sobie chociażby na to drugie czytanie, które dzisiaj mamy, prawda, jak Paweł mówi, nowy człowiek, tak?
Mhm.
Nowy człowiek mówi, no zróbcie coś w kierunku nowego człowieka, to w Starym Testamencie jakby Pan Bóg nie stawia takich warunków i mówi, potrzebujemy czasu, żebyście zmienili swoją postawę. Może w Nowym Testamencie już nadchodzi na to czas, na czas na zmianę?
To może faktycznie przeczytajmy już ten fragment, który usłyszymy w niedzielę w liturgii słowa z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. On pisze tak. Bracia, to mówię i zaklinam się na Pana, abyście już nie postępowali tak, jak postępują poganie z ich próżnym myśleniem. Zaraz będzie ciąg dalszy, ale może faktycznie już tutaj warto zaznaczyć, że można się odnieść do sytuacji i chrześcijan, bo w końcu przecież Efezjanie to są ludzie, którzy już Jezusowi uwierzyli, którzy już z niewoli grzechu zostali wyprowadzeni. Można się też odnieść do tej sytuacji Izraelitów, którzy przecież wyszli z Egiptu, nawet jeżeli w sytuacji głodu ten Egipt idealizują i nie widzą go jako miejsca uciemiężenia i niewoli. No ale jedni i drudzy doświadczyli wyzwolenia przez Pana Boga, ale jedni i drudzy dalej postępują jak poganie. Tak to wynika z tekstu Pawłowego.
Tak. I co jest ciekawe, skończył się Stary Testament, można było powiedzieć, że czas wędrówki przez pustynię powinien się czegoś nauczyć.
Mhm.
Tak, jesteśmy w nowej przestrzeni już po zmartwychwstaniu Jezusa, a jednak się okazuje, że zmiana myślenia związana jest z wysiłkiem i że to nie chodzi o to, żeby funkcjonować na zasadzie, no dobrze, przyjmuję rzeczywistość, nie muszę reflektować, czy jak leci, no to niech tak będzie, no to rezygnuję, jak coś się zawali, to po prostu odpuszczam i w ogóle nie muszę niczego budować, o nic dbać. Paweł mówi, nie, no jeżeli chodzi ci o przyjęcie nowości, którą daje Pan Bóg, czyli życia zgodnego z twoją tożsamością, to potrzebujesz do tego aktu woli, żeby przyjąć ofiarowane wyzwolenie, czyli stać się człowiekiem wolnym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zatem to nie jest tak, że tylko opadną kajdany i już jesteśmy wolni, tylko teraz w wolności, no, żyjemy.
No właśnie, tak mnie to zastanawia, że wyjście z niewoli nie jest wydarzeniem jednorazowym i takim definitywnym, że to już się raz opuściliśmy Egipt, przeszliśmy przez Morze Czerwone, doświadczyliśmy wielkich dzieł Boga i okej, jesteśmy już ludźmi nowymi i tak jakby tu chciał właśnie święty Paweł, już jego słownictwem się posługując, że ciągle jest potrzebna ta Boża interwencja, jakiś kontakt z Bogiem, żeby wychodzić z kolejnych niewoli, które się gdzieś objawiają później.
Tak, dlatego Paweł zaczyna od takiego zdania dzisiejsze pierwsze czytanie, że zaklinam was.
Mhm.
Tam jest dokładnie jakby przedstawiam wam świadectwo w Jezusie, czy jakby przywołuję świadectwo w Jezusie, świadectwo Jezusa.
Mhm.
I Paweł tu akcentuje fakt, że jeżeli będziemy przesuwać nasz wzrok na to, co Jezus robi, to będziemy odchodzić automatycznie od swojego grajdołka, tak, od swojego zapętlenia, a zyskiwać taki świeży oddech.
Mhm.
I dzięki temu będzie nam łatwiej przyjmować tę wolność w odsłonie, którą daje nam Pan Bóg.
Popatrzmy jeszcze na to słownictwo, którego używa Paweł. Wydaje mi się, że my jesteśmy z nim tak oswojeni, że ono przestaje też robić właściwe wrażenie, czyli ten dawny człowiek, czy stary człowiek i nowy człowiek, do którego mamy dążyć. Brzmi to u Pawła w liście do Efezjan w ten sposób. Trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz, odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec się w człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Człowiek nowy, stary, to trochę jako tożsamość wymiennie można tego tak używać, tego sformułowania. O co tu do końca Pawłowi chodzi, gdybyśmy się z tym sformułowaniem spotkali po raz pierwszy, to jak je należy interpretować?
Właśnie tożsamość, tak jak mówisz, bo tu nie chodzi o ubranie, <laughs> tak, nie chodzi o miejsce życia.
No ale to przyoblekanie, nie, to trochę nam się tak, jak to nałożyć na siebie, tak?
Tak. O właśnie, i to nam też pokazuje, że to nie jest przekręcenie nas na lewą stronę, ta zmiana, którą ofiarowuje nam Pan Bóg, tylko to jest oferta, w którą my wchodzimy, przyjmujemy w siebie naszą decyzją, w której trwamy w każdej chwili bądź nie.
Mhm.
I co jest ciekawe, Pan Bóg mówi, ja tą całą ofertę stwarzam, czyli to nie jest, wystarczy z twojej strony, że przyjmiesz prezent i będziesz ten, jakby aktywujesz, przyjmiesz tą aplikację, ją aktywujesz i będziesz w niej funkcjonować.
Mhm.
Nie musisz jej tworzyć, ale zarazem no, aktywacja należy do ciebie.
Mhm.
I tu chodzi o inny sposób bycia jako człowieka odkupionego. No i teraz myślę, że to jest pytanie wszechczasów.
Mhm.
Tak? Co to znaczy żyć jako człowiek, który ma świadomość, że został odkupiony, czyli że w tym momencie, w tych wszystkich naszych zakrętach życiowych, dzisiaj, w takim trudnym, na przykład w jakiejś trudnej sytuacji, w takim trudnym czasie, Pan Bóg mówi, jesteś odkupiony.
Mhm.
Wszystko, co złe poszło, jest przebaczone.
Czy kwestia reagowania na życiowe wydarzenia, tak? Ten sposób życia, o którym pisze Paweł. Znowu się odniosę do tych Izraelitów, którzy się zirytowali, że wyszli z Egiptu, że wszystko już miało być dobrze, a tu nie ma jedzenia. No nie zareagowali, pewnie ktoś powiedział, jak nowy człowiek, bo od razu byli źli i na Mojżesza, i na Boga.
Nowy człowiek by trochę pomyślał, tak, zanim by zaczął szemrać. W ogóle by nie zaczął szemrać.
Dokładnie. Tak, i na tym właśnie przykładzie, na przykładzie całego pięcioksięgu od czasu wyjścia, czyli tej części pięcioksięgu od czasu wyjścia, my widzimy, co oznacza stawanie się człowiekiem wolnym. Że ono nie, wracając znowu do tego samego motywu, nie oznacza tylko zdjęcia kajdan. Że życie jak człowiek wolny jest bardzo wymagające, bo wiąże się z reagowaniem aktualnym na rzeczywistość w inny sposób, czyli taki decyzyjny, co nie? A nie według dyrektyw jak w przedszkolu.
A to zazwyczaj tak jest, że samo wyjście z niewoli może być czy to spektakularne, czy po prostu przynoszące ulgę i radość, a później ta codzienność rozczarowuje. <laughs> A jeszcze jest wymagająca i właśnie wymagająca uruchomienia jakichś innych zasobów w sobie, zdolności reagowania inaczej na rzeczywistość, na codzienne wyzwania i kiepsko.
Dokładnie.
Może się pojawić obawa, że Bóg wyzwolił i teraz już działaj o własnych siłach, to znaczy niewolę ci pozwoliłem pokonać, a teraz sobie radź z tą wolnością sam. To też jest chyba jakaś pomyłka, to znaczy mam wrażenie, tak to pokazuje Księga Wyjścia bardzo, a Nowy Testament również, że Bóg chce nam towarzyszyć, wspierając nas również po tym, kiedy już nas wyzwolił, a może nawet jeszcze bardziej.
Tak, dlatego w Ewangelii, jeśli pozwolisz, przeskoczę tam. W Ewangelii mamy te słowa, że na tym polega dzieło Boga, abyśmy wierzyli w tego, którego On posłał. I teraz wiara jest przyjmowaniem. I Pan Bóg, który cały czas działa, mówi, jeżeli ty chcesz wejść w moje działanie, to po prostu potrzeba, żebyś je przyjmował na bieżąco, czyli żebyś przyjmował mnie obecnego w świecie działającego, a zarazem akt przyjmowania jest dynamiką, nie jest po prostu tylko spolegliwością. Tak? Jest przyjąć i coś z tym zrobić.
Przeczytajmy ten fragment Ewangelii cały, który usłyszymy w niedzielę. To jest fragment z Ewangelii Świętego Jana. Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb dosyta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do niego: cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając rzekł do nich: na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do niego: Jaki więc ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i tobie uwierzyli? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. No czytam sobie tę Ewangelię i mam wrażenie, że to jest, tak jak to się mówi, rozmowa z ślepym o kolorach. <laughs> Tak, przepraszam bardzo za kolokwializm i za takie sprowadzenie tego no, w takie właśnie rejestry, ale oni o jednym, on o drugim. I tak w koło, Macieju. Tak to wygląda, prawda?
I to jest tak naprawdę maniera retoryczna Ewangelii według świętego Jana.
Mhm.
Ten permanentny sprzeciw, tak niemożność spotkania się, różnorodność płaszczyzn, na których dokonuje się dialog.
Mhm.
Jezus usiłuje.
Ale to Jan tak to widział? Czy to faktycznie tak się musiało dziać, że Jezus próbował powiedzieć coś więcej, a tutaj się, no na brzuchu można by powiedzieć w pierwszej chwili, tak, czyli na tym głodzie, na chęci zaspokojenia potrzeb, chociaż nie do końca byłabym pewnie trochę niesprawiedliwa dla rozmówców Jezusa, bo też pytali o to, cóż mamy czynić, aby wykonywać dzieła Boga, więc na jakąś dobrą wolę też tam trzeba dostrzec. Niemniej ma się wrażenie, że nawet na zasadzie pojęć oni nie łapią w ogóle, o czym Jezus mówi.
Wydaje się, że przez ten układ autor Janowy odzwierciedla tą niemożność zrozumienia, czy trudność zrozumienia, która pojawiała się pomiędzy Jezusem a interlokutorami, ale oddaje ją z perspektywy już czasu redakcji Ewangelii, czyli setnego roku.
Mhm. Mhm.
Czyli dodaje do tego całe odrzucenie przez synagogę, wszystko, co się działo po zmartwychwstaniu Jezusa, to rozdwojenie także wśród chrześcijan i w ten sposób pokazuje, jak bardzo trudno jest załapać, o co Jezusowi chodzi, jeżeli się go nie słucha.
Mhm.
Bo problem polega tylko na jednym, tak naprawdę na komunikacji tutaj, czyli na tym, żeby pójść za słowem, które Jezus wypowiada i je po prostu przyjąć do głowy i zrozumieć.
Mhm.
Jeżeli tego nie ma, no to cała reszta komunikacji po prostu umiera.
Co z tego, co Jezus chciał w tej konkretnej sytuacji im powiedzieć, jest takie najistotniejsze, bo tu się wydaje, że rozmawiają o jedzeniu, o słuchaniu Boga i zachowywaniu przekazań. Rozmawiają o znakach, tak, o takich doświadczeniach interwencji z góry, o argumentacji. O czym tak naprawdę jest ta cała dyskusja?
O tym, że wszystko się zmienia w funkcjonowaniu i nastaje życie wtedy, kiedy przyjmujemy Boga w siebie. I zostaje to przekazane w formie tego obrazu czy rzeczywistości, za chwileczkę Eucharystii, jedzenia, czyli interioryzacji, osoby Boga, Jego przekazu, Jego słowa.
Mm.
I na tym polega wiara, że ja Boga przyjmuję w siebie, ale przyjmuję Go jako suwerenną osobę, czyli On się ze mną nie skleja, funkcjonujemy razem, ale zarazem pozwalam Jemu funkcjonować.
Mhm.
I ja decyduję, czy idę za Nim bądź nie, no i potem pretensje mogę mieć tylko do siebie.
No dobra, ale wiesz co, przepraszam cię, ale muszę tu się jakoś tam, nie wiem, adwokatem stać tego tłumu, który przyszedł do Jezusa. Tak sobie myślę, my to czytamy faktycznie, jeszcze my katolicy trzeba dodać, z takim eucharystycznym zacięciem, tak, że jeżeli Jezus mówi o tym, że karmić nas będzie chlebem, no to od razu myślimy o Komunii Świętej. Ale przecież to jest zupełnie inny kontekst i kiedy on mówi tak, że chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu, no to brzmi jak jakaś naprawdę zupełnie ekstremalna poezja. Niemniej oni odpowiadają, Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. I wtedy Jezus odpowiada, ja jestem chlebem życia, kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. I nam to znowu brzmi jak pieśń kościelna, a nie jak dialog z ludźmi, którzy przyszli głodni, a wcześniej byli nakarmieni, bo rozmnożył chleb i zebrali 12 koszy ułomków. Co oni usłyszeli? Tak sobie cały czas próbuję myśleć, w co oni mogli uwierzyć, co ich nakarmiło z tego słowa.
Albo co mieli szansę usłyszeć, tak?
No.
Szansę mieli usłyszeć reminiscencje związane z manną i je też przywołują. I Jezus je przywołuje.
Mhm.
I chce, żeby poszli krok dalej. Czyli żeby zrozumieli to, jaki był cel manny, ten najważniejszy, przesunięcie uwagi na Boga.
Mhm. Mhm. Czyli, że tym, który karmi, jest Bóg, a nie tylko, że my jesteśmy dzięki Bogu najedzeni.
Tak? Super. I teraz, żeby przyjmując Jego, zrozumieli, że kiedy mają Jego, Jezusa, kiedy są w kontakcie z Nim, to mają wszystko, bo On jest Bogiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz ze słowa wszystko, mieć wszystko, przesuwamy uwagę na Jezusa. I to jest analogiczne jak w sytuacji uzdrowień, których dokonuje Jezus. Jezus pyta wtedy o wiarę. I my zazwyczaj w naszej mentalności rozumiemy to na zasadzie, dobra, no to czy ja wierzę, że ty możesz to zrobić? Ale Jezus nie o to pyta. Jezus pyta, czy ty przyjmiesz mnie. Dlaczego? Bo tej uzdrowionej nodze to zapomnisz w 3 miesiące, bo już nie będzie cię bolała, w ogóle nie będziesz pamiętać, że kiedykolwiek był z nią jakiś problem. Ale Jezus mówi, ale mnie będziesz miał. Czyli relacja ze mną będzie relacją, która nigdy nie ustanie, nawet jak wszystkie inne relacje padną.
Mhm.
I wszystkie inne okoliczności będą trudne, że nikogo przy tobie nie będzie. Jezus mówi, ale ja będę. I tu chodzi o analogiczną rzeczywistość. Jezus mówi, syć się mną, pozwól mi nasycać ciebie, czyli nawet jak chcesz jeść pączki, to Jezus mówi, ja będę cię nasycał tym, co aktualnie będzie. I teraz dam ci doświadczenie nasycenia, chociaż nie będziesz jadł pączków.
Mhm.
Czyli otwarcie się na rzeczywistość realną, dynamiczną i przyjęcie Boga działającego w tej rzeczywistości.
I przypomniałam sobie znowu tych Izraelitów szemrzących i mówiących, że jedli tłuste mięsa w Egipcie. To trochę jest też o tym, że zupełnie odwracamy wtedy uwagę od tych potrzeb zaspokojonych czy nie. To już jest drugorzędna sprawa. Ten, który zaspokaja, czyli Bóg, jest dla nas najistotniejszy. O to chodzi, tak?
Tak, i nie o sposób, w jaki to się dokonuje.
<laughs>
I nie o materię, w której to się dokonuje. Bo chodzi nam o to, żebyśmy byli szczęśliwi. Czy chodzi nam o to, za pomocą czego?
No w końcu i przepiórki, i manna mogą się znudzić, a Pan Bóg niekoniecznie.
Tak.
Bardzo Ci za spotkanie dziś dziękuję. Państwu dziękujemy za uwagę. Siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska w tym podcaście. Do usłyszenia za tydzień.
Dzięki, Dominiko, z Bogiem.
Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.